Witajcie widzowie, gramy dzisiaj w Age of History dwa, a dokładnie w moda Bloody Europe dwa. W dzisiejszym odcinku zrobimy taki test. Ja jestem na najnowszej w sensie wersji Bloody Europe dwa, gdzie jest taka fajna ogólnie mechanika gry moim zdaniem, ale nie mogę grać samemu, bo po prostu mi nie daje peace negotiation zrobić. Po prostu to chyba coś jest u mnie zepsute, a nie ogólnie w grze. Także w dzisiejszym odcinku ja będę sobie grać z Szwajcarią na Spectator modzie i zobaczymy, jak Niemcy, czy Niemcy dadzą radę do czterdziestego piątego roku przejąć całą Europę. E, dajemy agresywę na zero procent, żeby mnie nikt nie atakował. To jest też taka nowa mechanika, bo wcześniej było tylko na pięćdziesiąt procent. Także mogę sobie spokojnie grać Szwajcarią. Dajemy sandbox moda. I w sumie to tyle, bo już mam ustawioną Szwajcarię. Zostawcie łapę w górę i suba. No i też oczywiście difficulty legendary dajemy. No i tak. Oczywiście Niemcy zaczynają od tego. Ja daję Niemcom kasę. Po prostu, send gift. Daję kasę, żeby się trochę je zboostować. Parę tur musi poczekać jeszcze. Dobra, patrzymy, czy ekonomia rośnie. No tak nie za bardzo bym powiedział, ale dobra. Robimy declare war, żeby zaatakowali Austrię. Ja nie będę tutaj nic robić ze Szwajcarią, bo Szwajcaria po prostu ma być. I ja też powinienem, czekajcie jeszcze. Chwilę. Yy, new game. Trzeba dać yy, coś takiego, czekajcie, już wracam. Add player. Yy, trzeba dać coś takiego jak mgła wojny wyłączona, żebym widział, co się dzieje. Teraz sandbox mode i teraz możemy grać. Wybaczcie jeszcze. Jeszcze raz. Dajemy Niemcom ogólnie dużo kaski, żeby mieli po prostu. Yy, send gift dajemy im, yy, no tak dobra, żeby mieli dziesięć milionów. Dobra. Okej, i niech od razu atakują Szwajcarię po prostu, żeby... Nie Szwajcarię, Jezu, my jesteśmy Szwajcaria, Austrię. I będziemy ogólnie po kolei wypowiadali wojnę tym państwom. Jak widzicie, wojska dosyć dużo mają teraz. Tu jest ogół, ogółem jest to chyba pół miliona od razu, dajmy na to, można powiedzieć. Bo tu jest trzynaście tysięcy, tu jest dwadzieścia sześć tysięcy, tam jeszcze mają inne jakieś wojska. I co ciekawe, no oni dają, da, tego, oni dają radę. W sensie Austriacy się nie poddają, nie poddają już dwa miesiące, co jest trochę dziwne, przyznaję. No ale dobrze. Czekamy teraz do trzydziestego siódmego roku. Niech se trochę Niemcy poasymilują. No i poczekamy po prostu na to, aż atakują po prostu, wiecie, Czechosłowację, bo chwilę muszą odpocząć oczywiście. Ja im dam kaski trochę. Mają, ekonomia im się jeszcze zmniejszyła nawet, więc wiecie, żeby nie padli od razu, bo aha, im ekonomia spada, to jest w ogóle piękne. Im ekonomia spadia, spada, yy, ja chyba jeszcze im wyś-, wyślę troszkę kasy. Oni zaataku-, i zaatakują oczywiście we, we wrześniu. Nie daję im trzydzieści siedem milionów, patrzymy. No i zaczęło im wzrastać trochę lekko ekonomia, tak nie za bardzo, ale zaczęła wzrastać. To jest, to jest ważne.
Jest marzec, dobra, nie wiem dokładnie kiedy zaatakowali, prawdopodobnie marca trzydziestego dziewiątego, ale tutaj jest czas przyspieszony. Także atakujemy od razu Czechosłowację. Ogólnie jeśli chodzi o wojska, no to jak widzicie, tu mają dosyć dużą armię. U nas też graniczą jakieś wojska, ale to u nas prawie nic nie graniczy. I oni wojska stawiają, ale nas nie zaatakują, także się nie bójcie. Chociaż to takie Nederlandy też mają tam pięćdziesiąt tysięcy wojsk. No dobra, zaatak- zaatakowali chyba właśnie. No teraz wojna jest, patrzymy. I w ogóle też relacje. Niemiec to Niemców lubią Francuzi. Nas nie lubi nikt, ale dobra, tam to nieważne. I pierwszy atak oczywiście z każdej strony prawie. Ej, Czechosłowacja tutaj się uciekła w głąb Niemiec. To jest śmieszne, ale dobra. I tutaj zamknęli Czechy od Słowacji tak właściwie. I w stolicę przejęli już. No i stolica już jest. I jeszcze w tym samym momencie. Czekam jedną turę jeszcze. Dobra. Yy, Polska i Węgry. Bo musimy się historycznie trzymać. Rozbiorę Czechosłowację. Nie będą to historycznie wyglądały zbytnio. No ale trudno. Jakby Węgry przejęły Czechosłowację i to, co zostanie, to teraz Polska przejmie jeszcze. Dlaczego? Nie wiem, bo tak. Mm, no i teraz czekamy jeszcze parę tur, żeby tutaj rebelie im, wiecie, żeby rebelii nie mieli. Jeszcze wyślę im prezenta, żeby Niemcy dały radę. Jest pięć minut już, już jakoś tam idzie. Teraz trzydzieści sześć milionów, żeby jeszcze więcej mieli tej kasy. Patrzymy, jak tam ekonomia, no słabo. Niemcy są w ogóle drugie po Francji. Z Francją sobie już nie dadzą rady, taka prawda. Yy, no i chociaż jeszcze chyba jeszcze wiem, co zrobię. Ale to nieważne. Czekamy, może rok wcześniej, że my im damy. trzydziesty ósmy. No, a Polska może od razu przejąć na przykład, nie wiem, Gdańsk, bo tak, po prostu, żeby nie było nudy. I Gdańsk wygrywa z Polską. Gdańsk wygrywa, to, to nie świadczy dobrze. No dobra. E, Polska ma Gdańsk, jest pięknie. E, czekamy, no jest już, dobra. Czekamy do września trzydziestego ósmego. Wiem, że to trzydziesty dziewiąty było, ale no, szczegóły. E, szczegóły i już april, jeszcze jeden miesiąc chyba, tak? Chociaż to jest, to jest maj, dobra, jeszcze parę tur poczekamy. Ekonomia, no, na przykład Unia Sowiecka, Sowieci mają już pięć milionów, dwa razy wyższą, także Niemcy nie pokonają Sowietów, to nie ma szans. Im ekonomia jeszcze spada w ogóle, to jest, to jest takie nieciekawe dosyć. Dobra. trzy, cztery, dobra, trade request. Dobra, nie jest to zbytnio taka, wiecie, stuprocentna zgodność historyczna mnie zbytnio nie obchodzi, a w tym czasie jeszcze mogą sobie, nie wiem, mm, Czecho, Czechy przejąć yy, ci Dobra, trade request, declare war. Z każdej strony oczywiście. No i Polska ma atak, no i na start to wygląda dosyć nieciekawie, bo atakują dosyć szybko. No i Niemcy jakieś problemy mają, patrzymy. Czy zatrzymają się na czymkolwiek? Nie, nie zatrzymają się na czymkolwiek, po prostu przejmują. I chyba tutaj tereny dla Polski zostaną jeszcze jakieś, nie wiem. Yy, a, dobra, są polskie tereny, jest tu rebelia jeszcze wybuchają Niemcom. No to jest to tak nowość, bo zwykle nie wybuchały w prawdziwym życiu, no ale Niemcy se radzą i Polacy jeszcze walczą w ogóle, to jest piękne. Polacy walczą, nie poddają się. A właśnie mieli Sowieci, dobra, Sowieci, zapomniałem o tym. Sowieci powinni wkroczyć po dwóch turach. No bo Polska walczy z Niemcami w sumie pół roku już. Dobra. I Sowieci te teraz wkroczyli i zajęli resztę. I to zostało z Polski. A to to są Węgry. No, Węgry są w sumie w miarę takie, jakie powinny być. Yy, no i mamy Niemcy. Niemcy już atakują w sumie, daję im kasę, trade request golda, tyle ile pół, mil, pół tego, pięćdziesiąt milionów. Chciałem powiedzieć, że pół miliarda, ale tyle aż nie daje. No i Dania wygrywa. To jest, to jest właśnie ten problem, że Dania wygrywa, mimo że mają pół miliona kasy. Yy, I ogólnie mam ciągle sto milionów, ale jak ktoś nie wie, to po prostu na sandboxie jest ciągle sto milionów, chyba tylko jak daję prezenty, to się to potem, wiecie, nie odradza, bo teoretycznie mam minus osiemnaście milionów natura. Yy, no i to wygląda tak, tak nieciekawie dosyć, ale Niemcy wygrywają i zaraz Danię przejmą. Tylko rebelie wygrywają bardziej. No i teraz jest już ten, ta pora, gdzie Litwa, Łotwa i Estonia zostaną przejęte. Yy, dobra. Rumunia chyba była później też. Jeszcze później. Potem Finlandia. Finlandia chociaż nie była przejęta, Rumunia tylko była w części, to nieważne jest. W ogóle teraz mogę zobaczyć w tym czasie, bo oni zresztą muszą podlecieć do tej wyspy tam e, na Islandię, nie? Bo to było jeszcze Dania wtedy. E, a w tym czasie, wiecie, tutaj teraz jest ta wojna z państwami nad e, bałtyckimi, takie określę. I tutaj w ogóle problemy mają, po prostu nie, chyba że po prostu ich wojska stoją. No, tak zbytnio się nie ruszają, ale przejmą to zaraz wszystko. No, a tutaj dosyć mocne rebelie wybuchają z tego co widzę. Także no, rebelie chyba im nie pozwolą zbytnio dużo zrobić. No, ale już zostały przejęte. Ostatnio się Łotwa trzymała. No jest już yy, january czterdziestego roku, także to dosyć wolno idzie, mi się wydaje w ogóle. Aha, to rebelia jest, ta rebelia. Dobra, co tutaj się jeszcze dzieje? Oni się biją ze sobą, ale to nie powinni się bić już. Bo oni mogą podlecieć, dobra, ja wiem co zrobię, przepraszam. Ale oni mogą nie tego wygrać, bo rebelie i dla nich są ważniejsze, więc no tutaj po prostu Dajemy tak, jest tutaj, poczekam jeszcze. No i... co wam powiem, no. Trochę się spóźniamy, bo już chyba powinni Francję atakować tak właściwie, a nie z rebeliami się zajmować. Jeszcze tutaj rebelia, ta Dobrowslia się yy, pojawiła. Fajnie. Rebelie wygrywają. To jest smutne. A, i Czechosłowacja się odrodziła, jak pięknie. No dobra, to jest alternatywna historia. Białoruś też się odrodziła. Aha, i okej, Dania została po prostu, za, tak się zakończyła wojna. No i teraz e, zaczyna się wojna prawdziwa, czyli no Francja. Okej, tutaj atakujemy. Dobra. E, zorientowałem się, że jest coś nie tak, bo po pierwsze, jeszcze powinno Norwegia, e, Niemcy powinny Norwegię zaatakować, a Związek Radziecki Finlandię. Więc robimy trade request i ja przyspieszę proces, bo myślę, że i tak Niemcy sobie nie poradzą. Głównie dlatego, że mm, mimo z pomocą Włochów to i tak Francja wygra. Oni mają tutaj dwieście tysięcy wojsk, tutaj jeszcze te Luksemburg, y, Niderlandy i Belgia. Tu na granicy Niemcy nic nie mają, bo się biją z rebeliami. I oni nie dadzą rady tego zatrzymać w żadnym stopniu. I ja poczekam chyba jeszcze nad jedną turę. E, czy tam dwie może. Dobra, robimy dwie tury. Aż yy, Włosi zaatakują, bo jestem ciekawy jedna i druga. Mm, no. Niemcy mają przechlapane, ale Włochy im pomogą. Włochy im pomogą. Yy, dzięki czemu Włosi będą mieli łatwiejszy dostęp tutaj do tych terenów. No ale... Nie wiem, czy Niemcy powstrzymają to wszystko. Chociaż tutaj już, już... W sumie Niderlandy... No nie, po prostu bez opo- bo oni wchodzą po prostu tam, jak do siebie. Tak właściwie. To jeszcze Francuzi przyjdą z tej strony tutaj zaraz. Taka prawda to jest. Bo tutaj Włosi wygrywają, ale zaraz właśnie Francuzi już idą z tej strony teraz na Włochów. Z drugiej. No to, to w ogóle już... Yy... Niemcy przegrały z Belgią, Niderlandami i Belgią. Tyle zostało. Belgia składa się z dziesięciu procent z Belgii. Piękne. Tu powstała jeszcze Ukraina. Tutaj jakiś Busnache. Nie wiem, jakieś inne jeszcze państwa. Tutaj jest jeszcze Czechosłowacja. Natomiast jeśli chodzi o Włochy, no to Włosi też nie mają szans, myślę. Tak mi się wydaje. Mogą mieć jakieś problemy z Francuzami, to znaczy Francuzi mogą mieć z nimi problemy, no ale...
Niemiecka inwazja w Age of History dwa zakończyła się na rozdro- ogólnie jakimś dziwnym zakończeniu, gdzie Niderlandy oraz Belgia to są w ogóle jakieś potęgi. Chociaż no będą po prostu, jak się nie rozpadną. Niemcy to teraz Polska Zachodnia i środek Niemiec i jeszcze kawałek Danii. Węgrzy wyszli na plus, Czechosłowacja to głównie Czechy. Ukraina jest na ziemiach Polski. Yy, no a Polska ma jedną prowincję i wyszła najgorzej w sumie tak jak zawsze. Natomiast Francja walczy z... ma własną strefę okupacyjną i najprawdopodobniej podbije zaraz Włochy. Także no, jeszcze bym sobie tak właściwie zaczekał, żeby zobaczyć, co się stanie z Włochami, czy Włosi wygrają. Bo jednak Francuzi zostali trochę osłabieni walką z Niemcami, a Niemcy też mogliby jeszcze zaatakować Belgię. Bo Belgia nie wygląda na jakieś mocarstwo, które przed wygrało z Niemcami. Mimo że Niemcy mają mniej ekonomii. No i Włosi ogólnie jeszcze walczą. Włosi ciągle walczą. Trudno powiedzieć, kto wygra. A pokój się kończy za siedem tur. A stabilizacja w Belgii to osiemnaście procent, także to nie wygląda dobrze za bardzo. No i robimy trade request, Niemcy niech zaatakują. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo to są, jakbyście się zastanawiali, wszystkie tereny, jakim Niemcom się udało opanować. Tylko tyle i nic więcej, także trochę mało. No i na terenach tych tutaj tu nie dali rady, powstało jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem państw. osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście państw. No i mają wojnę. Jeszcze chcę zobaczyć tutaj, co się stanie. Aha, bo tutaj na granicy nic nie mają. Aha, po prostu Niemcy nic nie mają. No to Niemcy to teraz Belgia, po prostu. Najwyraźniej. Niemcy to Belgia. No, pięknie. No i tutaj dalej się biją i mi się wydaje, że to się nie skończy szybko dosyć, albo najlepiej jakimś pokojem, bo jeśli chodzi o sytuację Włochów, e, ogromne statystyki i trzy procent obrońców, czyli trzy procent Francuzi wygrywają, ale tak to jeszcze może potrwać parę tur, żeby, wiecie, tak się przekonać naprawdę, kto wygrywa. Mm, I moim zdaniem tu w ogóle się jeszcze Korsycja uwolniła, Oktania, które jest tak, to powinno być takiej wielkości, no dużo się tutaj dzieje też oczywiście. Wydaje mi się, że Włosi no jeszcze będą długo bić się z tymi Francuzami. Także na tle ogólnie tej gry to już będzie tyle. No i mam nadzieję, że się spodobał. Zostawcie łapę w górę, suba, to był Adam, przepraszam, tu był Szwedzio i no i no i cześć, papa, elo.